Ogłoszenie wyników i wręczenie nagród w konkursach na najładniejszy ogródek działkowy oraz najładniej ukwiecony balkon były tylko preludium pozostałych atrakcji przygotowanych przez częstochowskie instytucje. Na placu za pętlą tramwajową odbył się koncert Tribute to Maanam. Na scenie wystąpiła również Natalia Nykiel, a gwiazdą wieczoru był Andrzej Piaseczny.
Przyszłam ze znajomymi, razem z moim kolegą Dawidem i z moją koleżanką Marią.
Szanowni Państwo,
I bardzo mi się tu podoba, fajnie.
ta rywalizacja będzie przebiegać.
Koncerty, Tribute to Maanam najbardziej.
Prosimy przewodniczącego Rady Miasta Łukasza Banasia.
Zostajemy do samego wieczora, tak.
Jestem działkowcem i dlatego, bo to jest dla działkowców między innymi. Ja akurat nie byłam wytypowana, ale inne ogrody tak, z moich działek.
A w koncertach pani bierze uczestnictwo?
Będę oglądać, tak.
Przyszłem dziadków odwiedzić i był koncert i przyszłem. Bardzo fajnie tu wygląda. Ktoś wygrał konkurs za jakiś balkon. <laughs> Pięknie. Słyszałem, że miało być coś z korą związane, bardziej na to przyszłem. Mamy kiełbaski, strzelnicę, jeszcze mamy dmuchane <laughs> zamki.
Co roku jest pani na Dniach Częstochowy czy pierwszy raz?
E, każdego roku, tak, przychodzę.
No i konkretne jakieś atrakcje tutaj panią przywołały?
Tak, idę do koncertu, gram sobie tutaj piłkę, bardzo mi się podoba.
Dziękujemy pięknie. I zielona przewodniczącego i pana prezydenta.
trzydzieste trzecie Dni Częstochowy trwają do wieczora w niedzielę dwudziestego szóstego sierpnia.